Wy do budy. I to już! Co myślałeś, Siara, że można mnie bezkarnie poniżać? Że będę wiecznie twoim popychlem, tak? Że można mnie kopać w dupę, a ja nic? Miarka się przebrała! Przejmuje złoto i władzę nad miastem, no! I kto jest debeściak? Kto jest debeściak, pyta.
Ty.
Jaki ty, jaki ty, pan! I pełnym zdaniem.
Pan Wąski jest debeściak.
I jego mafia też.
I jego mafia też jest debeściak.
A siara jakiego jest zdania?
Czy tobie czasem wąski sufit na łeb się nie spadł?
Siara jakiego jest zdania?
Potwierdzam.
Co potwierdzam?
Pan Wąski jest debeściak.
A jego mafia?
Też.
I zgadza się. A teraz do budy.
Panie Wąski, odnoszę wrażenie, że tego złota starczy na nasze trzy mafie.
Nie znasz moich potrzeb.